Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym dniu zabawy z nauką. Z tej strony Biochem with Dżulka. Zajmiemy się teraz polimerami. Tadam! E, cóż to takiego, o co w tym chodzi, na co to nam jest potrzebne? Szczerze mówiąc to nie wiem, e, ale przynajmniej zawsze będziecie mogli się wykazać wiedzą. Nie wiem, w, w Waszym środowisku, że wiecie, że ebonit to jest taki polimer, który jest złożony z tego i z tego i w ogóle, i nie wiem, możecie zabłysnąć wiedzą albo po prostu do matury może Wam się to przyda, może lepiej nie, no ale mniejsza. Polimery trzeba teraz znać i koniec. Przejdźmy do y, konkretniejszych rzeczy. Polimery to są związki o budowie wielkocząsteczkowej, składają się z powtarzających elementów budowy zwanych, y, zwanymi monomerami. Ym, to jest mer, to jest polimer. Się łączą ze sobą dwa mery i powstaje polimer. No to już bardziej byłby polimer. Mogą być takie same te cząsteczki, a mogą być również i różne. Może być tak wyglądający polimer, jak kto woli. Mniejsza o to. Polimery możemy otrzymywać połączenia pojedynczych takich cząsteczek razem, które albo na przykład mają wiązanie podwójne i po prostu łączą się, tracąc to jedno wiązanie, albo jakieś tam inne cząstki łączą się na przykład grupą funkcyjną hydroksylową i karboksylową i tracą tak jakby wodę, tak jak jest przy reakcji estryfikacji, i też powstaje nam polimer, a produktem ubocznym jest woda. Wspólną cechą polimerów, które powstają w reakcji polimeryzacji, czyli tra- jak traci się jedno wiązanie podwójne czy tam wielokrotne, to takie polimery ulegają depolimeryzacji, czyli po prostu no, są oddzielne, że tak powiem. A takie mm, polimery, które uległy reakcji polikondensacji, czyli coś takiego jak estryfikacja, w sensie tak jak jest przy tłuszczach czy coś, to zachodzi estryfikacja i jakby cząsteczka traci wodę. Tak samo tutaj polikondensacja, mm, to też jest łączenie, e, otrzymywanie polimerów w ten sposób. E, to takie polimery otrzymane w tego rodzaju reakcji ulegają hydrolizie. Nie wiem, czy w ogóle ogarniacie, o czym mówię, ale to nic, przejdźmy dalej e, do takich jakichś może treściwszych rzeczy, bardziej konkretnych. Mm. No podział polimerów, no to termoplasty jakieś, że są ogrzewane i duroplasty, że nie można ich ogrzewać, przynajmniej z tego co widzę. A, chyba, bo nie mam <laughs> zapisane w notatce, mniejsza to. Duroplasty dzielimy na termoutwardzalne i chemoutwardzalne, to też jest w miarę okej. Myślę, że przejdziemy do bardziej konkretów, a mianowicie na przykład do kauczuku. O co w nim chodzi, co to jest i w ogóle e, nie mam przy sobie teraz kauczuku, tak to bym pewnie pokazała, no ale mniejsza. No to tak, mamy kauczuk.
I kauczuk naturalny jest polimerem izoprenu. To jest to samo, co... No, po... Wiecie, czekajcie. Izoprenu. To jest polimer izoprenu. Mm. A izopren to z kolei jest dwa metylo buta jeden trzy dien. Wygląda on tak. Nie wiem, czy wy to w ogóle widzicie. Dobra. A tak może będzie lepiej? Nie wiem. Dobra, mniejsza to. Ten izopren wygląda w ten sposób. dwa metylo jeden trzy dien. Czyli przy trzecim węglu jest wiązanie podwójne i przy pierwszym też. Mamy jeden, dwa, trzy, cztery. I mamy dwa metylo, buta, jeden, trzy, dien. Wszystko się zgadza. I teraz chodzi o to, że to jest ten monomer, jeden mer. I on ulega polimeryzacji. Tutaj się rozrywa wiązanie i tutaj też. I powstaje nam coś takiego. A dwa C, C, C H, C H dwa, wąsy. I, yy, a i te wiązania yy, przechodzą o tutaj, że tak jakby on, on trzymał się z tą laską, ale nie wiem, zerwał z nią, więc zaczął chodzić z tą, co jest obok, a ta tak samo chodziła z jakimś chłopakiem, zerwała z nim i ma wolną łapkę, jest wolna, więc połączyli się razem. No i czekajcie, bo chyba zgubiłam tutaj jeszcze wodę. Nie, wodę mówię. C H trzy. A tutaj będzie woda. I to jest ogólnie cis forma, w sensie, że może Wam to jeszcze inaczej namaluję. C, C, Nadal chyba coś ściemniłam. Tak, tutaj traci wodę. Oj, teraz jest w ten sposób. Teraz jest dobrze. I tutaj jest N takich cząsteczek i tutaj, i tutaj też jest N. E, I ogólnie to jest izomer cis, e, bo ma dwie cięższe, że tak powiem, grupy u góry, ale zaraz mi powiecie, że jak to C H trzy jest niby lżejsze od C H dwa. A no tak, bo tu są wąsy i to się łączy z wielokrotną grupą tych wszystkich merów. Tutaj tak samo, więc wszystkie te mery są cięższe niż samo C H trzy, więc tu jest cięższe i tu, a jak po tej samej stronie są cięższe, to to znaczy, że to jest izomer cis. Tyle Wam chciałam powiedzieć w sprawie y, kauczuka. A jeszcze gutaperka to jest trans, y, czyli jakbyśmy zamienili te strony, to to byłby izomer trans i to by się nazywało gutaperka, która jest znacznie twardsza od kauczuku. Mam nadzieję, że cokolwiek dotarło. Jeśli nie, to nie przejmujcie się. Następny odcinek może więcej wyjaśni. Pa, pa!